Kuku, nagrywam. Witamy, witamy.
Hej.
Dzisiaj znowu to poletko, ewentualnie łączka. Yy, na tym mało chodziłem. Ola zaplanowała, że tutaj będziemy chodzić. W sumie nagrywam, no dobra, w sumie nagrywam drugi raz powitanie, bo byliśmy u Piotra na kukurydzy, ale niestety, kurde, pół metra, pół metra badyle stoją, nie da się pochodzić.
Ja będę tutaj chodzić. Sławek nie wiem, gdzie będzie chodził.
Także pogoda jak widać, nie? dziewięć dwa pięć do pierwszego sreberka.
No i słuchajcie, zaczynamy dzisiaj wykopki. Dzisiaj łąka. Sławek poszedł, chyba rozmawia. Tak, rozmawia z właścicielem. A i słuchajcie, mam pierwszy fancik. Nie jest, nie jest to moneta, chociaż powiem wam, że jakby taka moneta wyszła, to bym się cieszyła, nie? Nie wiem, co to jest, słuchajcie. Jest jakiś dekielek. Widnieją jakieś napisy. Nie wiem. Może ktoś z was wie, to na pewno to prosimy o napisanie w komentarzu. Czy to coś ciekawego, czy to po prostu jest jakiś zwykły dekielek. No ale jest pierwszy fancik. Także słuchajcie, lecę dalej. Muszę gonić Sławka, bo ma jedno sreberko więcej ode mnie, także do następnego. No i słuchajcie, przed chwilą wykopałam dekielek, a teraz mam pierwszą monetkę. Pewnie jakiś Adolfek, no ale nieważne, jest pierwsza monetka. Jedyneczka Adolfowa, tak jak mówiłam. Jeden fenik. No i mamy następny fancik, słuchajcie, jeszcze go troszkę tylko go odsłoniłam. Jest to najprawdopodobniej groszek Wehrmachtu, guzik. Guzik drugi może już być, to jest trzeci mój fancik, także zaraz go wyciągniemy. O, jest nawet, słuchajcie, z, usze, z uszkiem, z tego co tutaj widzę, jest uszko. Teraz troszkę go przeczyszczę. Tak, proszę. Jest uszkiem, jest groszyk Wehrmachtu. Zaczęło się super, także nie marudzę, lecę dalej. No i mamy kolejny fancik. Patrzcie, jakiego widelca wykopałam, ładnego. <laughs> Całego. Fakt faktem alumi, aluminiak.
O, ale jest fancik. Przy okazji pozdrawiamy Andrzeja i Emilkę. I co? I lecę dalej do następnego. Słuchajcie, Sławek wreszcie ruszył na wykopki. Ja już chyba z godzinę chodzę, jak nie dłużej, a on stał i tam z właścicielem klechał. Słuchajcie, dopiero teraz ruszył. A ja mam, słuchajcie, kolejną monetkę. Widzicie? Tutaj, tutaj, tutaj jest właśnie, tak ładnie stoi. Pewnie jakaś... Zaraz tą zobaczymy, nie będziemy wróżyć, co to jest, tylko po prostu to podniesiemy i zobaczymy. Słuchajcie, to jest po prostu piękne. Patrzcie, jakie ładne. Prusaczek, ale po prostu jest w tak ślicznym stanie. Patrzcie, trójeczka pruska. Po prostu super stan. Wszystko ładnie widać z tyłu też, wszystko piękne. W bardzo ładnym stanie. Super fancik, bardzo fajna. Cieszę się, że to wyszło w takim stanie, bo jak kopiemy te trójki najczęściej to albo jedna strona jest niewidoczna, albo druga strona jest niewidoczna, to patrzcie, jak ładnie wysycha. O, wszystko teraz ładnie widać, bo to wysycha. O, proszę, jak ładnie. sto dwudziesta część talara. Piękny prusaczek. Zaraz pokażę Wam drugą stronę. O, druga strona. Zaraz będzie też obsychać ładnie. Trzy fenigi. Mennica chyba A. Nie chyba, tylko na pewno mennica A.
Ola pewnie już na mnie doniosła wam, że z, tutaj z właścicielem sobie gderam, a ona tylko kopie. No także ja startuję od widelca. Taki żelazny, gruby, pewnie swoje lata ma, zacnie wygląda. Dobra, no i głęboko, bo no pogadałem, bo za niedługo będzie równany tutaj teren i yy, no już nie będzie można więcej kopać, bo będzie zasiane. Yy, także dobry, dobry czas, dobrze, żeśmy tutaj przyjechali. Trzeba dokończyć i po prostu już skreślić z listy. O, proszę bardzo, naprawione. Lecę do Oli.
Mamy kolejną monetkę, druga już, tym razem będzie to chyba grosz. Zaraz zobaczymy. Tak jest, jeden grosz. Zaraz zobaczymy, czy w dosyć ładnym stanie. czterdziesty dziewiąty. Czyli pozdrawiamy serdecznie czterdziesty dziewiąty. I co? I lecimy dalej do następnego.
A myślałem, że tutaj już nic nie wyjdzie. A mamy takie coś.
I to jest, moi mili państwo, trochę się ssapałem. To jest iglica z lampy, z lampy, z karbidówy, z lampy karbidowej. Także fancik swoje lata ma, pewnie ze sto. Ale może ktoś będzie miał lepszą, większą wiedzę ode mnie, napisze w komentarzu, będę wdzięczny. Pozdrawiam Marcina. Kurde, Marcin, patrz. Pół metra dziura, sygnał był ładny, dwadzieścia groszy. Chyba na granicy z piachem. Jest okazja pozdrowić. sześćdziesiąty piąty, jak mnie oczka nie mylą. Pozdrawiam serdecznie. Mam pierwszą monetkę dziś. Mam małą monetkę. A, już myślałem, że sreberko, a to yy, spiel marka.
Chciał, nie? Nie ma tak prosto.
Nie ma tak prosto, jest krzywo.
Stałeś godzinę i już myślisz, że teraz weszłeś na łąkę i od razu znajdziesz
Mam srebrną monetkę z krówką.
krówką.
No.
To może i nie jest monetka, tylko rzeką.
O ty niedobra ty. A skąd wiesz?
No nie. Monetka.
Skąd? Aż kurde, zna się. Rozmawiałem, bo dowiedziałem się, że mamy ostatnie dni tutaj na szukanie i bo będzie tutaj równane i już nie będzie można kopać, dlatego
A co tu będą robione?
no będzie równał, nie? A jak wyrówna i zasieje, to już nie będzie chciał, żebyśmy tutaj ryli, dlatego trzeba, trzeba dogłębnie przeszukać.
Mm.
Taki żetonik z, z gry. A ty co tam masz fajnego?
Trójkę pruską mam fajną, pokaż. Tutaj coś.
O.
No.
Musisz polizać, będzie lepiej widać.
No chyba cię to tylko... No chyba cię obmógł. Oj, oj, oj.
Co tam? Śmieć.
Dupka od tego. Od, jak to się mówi? Od pasztetu.
O baterii. Aha.
Pasztetu, to od baterii. To jeszcze od baterii to jeszcze byłoby coś.
Ja miałem,
<laughs>
ja miałem od baterii dupkę, ale nie będę pokazywał, bo nie ma co.
Malutka to, malutkie to.
Hmm, malutkie, no. Fajne.
No i mamy kolejną monetkę. Jak już tutaj widać, jest to P R L ka.
Jakieś pewnie, słuchajcie, co my tu? pięć złotych. pięć ziko. pięć złotych. Czekajcie, troszeczkę doczyszczę, bo yy, o, proszę. Teraz lepiej będzie widać. siedem sześć, pozdrawiamy. Jest to pięć złotych. No i co? Lecimy dalej.
Chyba będę miał coś dla Maćka. Maciek, mam dla ciebie robaczka. Nie no, żartuję. <laughs> Maleńkie pokrętło. No niestety stan pokrętła od lampy naftowej nie jest za fajny. No ale jest. Sztuka się liczy.
No i słuchajcie, była groszówka, to jest teraz dwa grosze. Musi się, wynik się musi zgadzać. Dwa grosze. Zaraz zobaczymy. czterdziesty dziewiąty. Groszówka też była czterdziesty dziewiąty, także pozdrawiamy czterdziesty dziewiąty serdecznie jeszcze raz. I lecimy dalej.
No, piękna. Kurde, dawno takie trójeczki ładnie nie było.
No, fajna, ładna, czyściutka, elegancka.
Klaserkowa.
Mm.
No, to też ciekawe.
No, nie wiem, właśnie. Chciałam. Ktoś będzie wiedział, to...
No, później jak będzie chwila, <clears throat> jak znajdę w necie, to opiszę. Proszę, noś sobie.
Czekaj chwilę, tylko rękawiczki ubiorę.
Pani mnie tu nie sprzęga. Widzicie to? Kurde, ale fuks. Ciekawe, czy przejechałem? <laughs> Nie przejechałem, chociaż delikatnie. dziesięć złotych. Miałem sygnał i <laughs> stało normalnie ten, no Bolek stał w pionie i tak go ładnie namierzyłem, że przeszlifowałem mu po twarzy.
Aha.
siedemdziesiąty szósty chyba. Ale i tak pozdrawiam siedem sześć.
Nie wiem, czy ja dzisiaj nie pozdrawiam.
siedem sześć.
siedem sześć, tak mi się wydaje, ale może. I słuchajcie, mamy kolejny fancik. Tym razem jest to plomba, ale dosyć ładna. Chyba z orzełkiem. Zaraz ją wyczyszczę, zobaczymy, co to jest. Sławek coś tam mrauczy, słuchajcie, pod nosem.
Co mówi?
Mówię, że mrauczysz pod nosem. Tak, chyba, chyba, nie wiem, czy to jest pruski orzeł?
Mam plombunię.
Chociaż powiem wam, chyba tak, tak mi się wydaje, że to jest pruski orzeł. Pewnie Sławek będzie wiedział. Nie wiem. Wygląda tak, no ale plombę.
Co ma? Plombę? Ty, ja też mam plombę.
Jest orzełkiem takim.
No, pruska, no. Ja mam taką.
Pruska. U ciebie to nic nie widać.
Możesz nagrać
Co tutaj jest? Odwróć to.
prawo serii. Nic nie ma.
Nic nie widać. No to moja jest ładniejsza stanowczo.
Mhm.
No cóż, no to takie znaleziska i co?
Oddawaj.
Lecimy dalej do następnego.
Po plombie i do domu.
Ta, po plombie i do domu.
<laughs>
Chyba.
Nagram, to będę miał mniej do przerzucania.
<laughs> Na pewno jest to guzik, bo jest wypukłe.
No.
Raczej.
I to nie byle jaki. To jest pruski guzik yy, pocztowy.
Poczekaj, trochę, trochę wytrę.
Tak.
No gaćki, no co?
Będziesz mieć
Nie, ręka, e, paznokciami nie, bo dopiero robiłam.
dziury. Dobra. No ja będę pokazywał o tym łów.
<laughs>
<laughs> No, ładna trąbka pocztowa.
Tak jest.
Pruski urzędnika pocztowego, guziolek. Uszka niestety nie ma.
Łóżko ktoś mu oderwał, no ale nieważne.
Ekstra fein. Producent A I S chyba. No.
siedem sześć. Mówiłam, że już pozdrawiałam siedem sześć.
A, piątala.
pięć złotych miałam.
No, ładne, fajne. Fajne, coś, nie, coś z niego jeszcze będzie. Oj. Brawo ty.
Liczy się pan.
Mam łańcucha. Łańcuch. Oby był srebrny. Niestety miedziucha. Szkoda. Kurde, wyrąbałem dziurę. Dobrze, że właściciela nie ma, bo by mi łeb skręcił. Patrzcie to. Zgadnij, zgadnijcie, co było. Łyżka. Kurde, spokojnie pół metra, jak nie, jak nie sześćdziesiąt centymetrów. No nic. <laughs> A nie będę się darł. Chciałem krzycz-, krzyknąć, że mam klucz do pasa cnoty. Patrzcie, jaki fajny. Kurde, mistrzostwo świata. Mam coś dla ciebie.
O, a to do czego ten klucz, przepraszam, do pasa cnoty swojego?
No. Mój. No dobra, niech ci będzie.
<laughs> No to...
Na, na walentynki. Prezencik.
Taki zardzewiały.
<laughs> Nie, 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 nie dogodzisz.
O, oszalałem. Nie dogodzisz.
Nie dogodzisz. Dobra. Odłożę mój piękny kluczyk. Słuchajcie, fanty widzieliście.
Złom nadal jest. Złom nadal jest, złom nadal cieszy. Żadnych fibul, żadnych rzymków, żadnych skarbów.
Nie ma. Ty, ptaszki śpiewają, wiosna idzie.
No.
No. Dzisiaj nawet było, nawet ciepło dzisiaj jest, powiem wam, że w głowę to aż mi jest gorąco, ale nie chciało mi się czapę nosić.
Trzeba, trzeba już tą czapkę schować.
No, już chyba idzie wiosna.
Wiosna.
Fajnie dzisiaj, fajnie, dzisiaj ciepło.
No ja dzisiaj ja myślę, myślę cały czas, żeby powiedzieć, co dzisiaj jest moim strzałem dnia. Kurde, nie pamiętam już, co ja wykopałem.
No moim to...
Chyba ten, chyba ten żetonik to z Pielmarka, maleńka, z krówką. To chyba będzie mój strzał dnia dzisiaj.
No ja mam prusaczka ładnego, no i ten guziczek też pruski, nie? Też ładny.
Jeszcze mam do karbidu wydyszę.
Mhm. Bo ty dzisiaj zamiast kopać,
No i tyle. Trzeba porozmawiać z panem tutaj, kurde, no nie ma to tamto.
to może byk jest niekrowaty.
Może i byk. Jak ty tam do, do, dopatrzyłaś się, że to jest byk, to, to okej.
A to ruskie?
Nie, niemieckie. Co tu ruskie by robiło?
No nie wiem, no niekiedy kopiemy jakieś takie dziwne rzeczy, więc...
No, czasem się trafia. Dobra.
No tak.
Pozdrowionka dla Bartka z kanału Alfabeta. Jesteś, Bartek, fighter, mega mistrz. Naprawdę jestem pełen uznania i, i po prostu, no jesteś gość. Jesteś gość, fighter. Nie poddajesz się. Wiesz, o co chodzi, nie? No. Dobra, my uciekamy. Pokopane kilka godzinek, Ola trochę więcej niż ja. Łączka będzie wyrównana, także już tutaj nie będzie kopane. Zostanie tamta łączka i jeszcze zaoranka do sprawdzenia, ale to już po obróceniu. No i trzeba będzie popatrzeć za nowymi, nowymi miejscówkami i pojechać coś, rekonesans zrobić, przeskoczyć kilka pól, zobaczyć, co gdzie piszczy, czy jest warto, czy nie warto, czy same śmieci, czy ten.
Dokładnie.
No, no mówcie Ole, bo mamy taki jeden y, fajny, fajną mamy działeczkę przy markecie. Ola nie chce, za, zapiera się już trzy lata, zapiera się rękami, nogami, żeby tam nie jechać. No, niedzielę za niedługo będą pracujące dla marketów i nie będzie kiedy pokopać, to jeszcze w niedzielę można byłoby tam poryć. Nie?
No, to pojedziemy w niedzielę, tylko że my w niedzielę przeważnie jeździmy na giełdy i...
No. <laughs> No właśnie.
No, i tu jest...
No to nie, nie pojedziemy na giełdę, przepraszamy. Jedziemy pokopać.
Tak jest.
No.
Także.
Trzymajcie się.
Pa!
Pozdrawiamy serdecznie. Nie zapomnijcie o łapeczce. Miłego. Pa.